Witam wszystkich ponownie na kanale Moje Domowe Jedzenie. Zbliża się tłusty czwartek, więc dzisiaj przygotowałam dla Was mini pączki. Szczególnie polecam dla tych osób, które nie lubią takich pączków z nadzieniem. Są malutkie, bardzo smaczne, mięciutkie. Serdecznie zapraszam na prosty przepis. Najpierw robię rozczyn, czyli ciepłe mleko, nie gorące, cukier, drożdże. To wszystko dokładnie mieszam. Po jakichś pięciu minutach dokładam do takiej dużej miski. Tak jak widzicie, już rozczyn pracuje. Tutaj dodaję żółtka oraz jedno całe jajko do moich składników. Następnie rozpuszczone masło. Kolejny składnik to ponownie mleko, również ciepłe, cukier oraz cukier wanilinowy, no i oczywiście mąka. Wszystko dokładnie mieszam, na początku łyżką, a później porządnie wyrabiam robotem. Około pięć minut i ciasto odstawiam do wyrośnięcia na około godzinę. Po godzinie ciasto wygląda tak, bardzo ładnie urosło i teraz będziemy tworzyć takie malutkie kuleczki z niego, zaciskając do siebie, dokładnie rolując i smażymy na mocno rozgrzanym oleju z każdej strony kilka minut, aż będą takie rumiane, złociste. Tak wyglądają po upieczeniu. Oczywiście jeszcze do tego cukier puder i mini pączki są gotowe. Polecam, zróbcie je koniecznie, bo są naprawdę przepyszne.